Hej! Dziś powiem Wam o przydatnej rzeczy, która przyda się nie tylko dziewczynom w wieku podstawówki, ale nie wstyd będzie z nim pójść na przykład w liceum. Jest to organizer, który dostałam od mojej chrzestnej. Jest w Szkocji, więc bardzo fajny. Ma słodką wróżkę, ta wróżka jest słodka, wręcz przesłodka. No i tak, pokażę Wam, dlaczego warto go mieć. Tutaj ma klapkę, w której po prostu się zakochałam, ona jest na magnes. I kocham te klapki, po prostu są świetne. Jest on mały, zmieści się do naprawdę większości torebek. A więc otwieramy. Po otworzeniu wcale nie jest taki mały. Ma tak jakby, nie wiem, 3 zeszyty, coś takiego. Pierwszy jest notebook, drugi My Diary, a trzeci address book. O, tak one się prezentują. One też są z takimi słonecznymi wróżkami. Pierwsza jest taką zieloną. Słodka jest ta wróżka po prostu. Ta też. No i ta różowa też jest bardzo słodka chyba, ale chyba najbardziej podoba mi się ta fioletowa. I tak. Tutaj notebook otwiera się tak. No i mamy zwykłe linie do spisywania. Tutaj mam akurat linie, ale one są powycinane jeszcze choinki różne. A potem jest My Diary, który jest bardzo fajny, ponieważ tutaj na jednej kartce mamy cały tydzień. Jest tak. O, super jest. Są godziny i są świetne. Tych kartek jest dużo, ponieważ to jest najgrubsza. Najgrubsza to jest też taki address book, który też jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Muszę spisać wszystkie adresy. A mamy tu też, nie wiem czy widzicie, to jest takie bardzo fajne miejsce na długopis. Ale ten długopis trzeba dobrać mały, żeby on się zmieścił. Jeżeli potrzebujemy tylko sprawdzić na przykład adres do swojej koleżanki, to wcale nie musimy otwierać wszystkiego. Wystarczy zrobić hopsa i hopsa. Tutaj mamy zakryte, tak? Też bardzo ślicznym tym takim tłem, takim.
I mamy adres book. Jeżeli chcemy na przykład zapisać, to już musimy otworzyć tak, ale w końcu któryś z tych zeszytów musiałby być na tym miejscu. Długopisu do tego nie dodają. Ja oprócz tego dostałam jeszcze bardzo fajną. O. I podobną książeczkę z adresami, która też jest bardzo fajna. Ale tu już mamy tylko adresy, tak? To. No i widać, jest cieńsza. Prezentuje się ona tak. Jest też mamy taką wózkę. Też przesłodką. To wszystko jest ze Szkocji. A więc nie wiem, czy dostaniecie to w Polsce. Być może w polskiej wersji. Ja szczerze mówiąc wolę ten organizer. Ponieważ, no, jest... Może tak. Wielkościowo większe jest ta książeczka na adresy. Ale jeśli chodzi o grubość, to jest faktycznie ten organizer. Ale on ma 3 zeszyty w jednym. Jest świetnie zbudowany. To czasami nam tylko trzeba adres sprawdzić do koleżanki. O, to nie pamiętam, gdzie na przykład mieszka Julia, a muszę sobie sprawdzić. O, już mam, super, na pewno trafię i przez to będzie super. A więc tak. Więc warto się zaopatrzyć w organizer. Mogą, ponieważ podobno w Walii są gorsze egzemplarze i w Walii nie ma po co kupywać, bo wypadają kartki tych tego wszystkiego i się nie daje otworzyć, więc w Walii nie kupujcie. O. A no. W Szkocji chyba są najlepsze. Myślę, że można kupić to na Allegro. Okej. Przydatna się z wami żegna. Cześć.